Gdzie w matę?
U mnie jest Boże Narodzenie, mam dzisiaj tajemniczy box legendarnego Pokemona, który przyjedzie do nas na święta właśnie teraz, bo muszę po niego pójść. Mam już tego gościa. Dialga. Dialga.
Dzień dobry. Dzisiaj z Milenką otwieramy bardzo fajny zestaw, prawie sprzed 2 lat z ery Sword and Shield. Jest to zestaw z Dialgą Premium Collection. No i dzisiaj właśnie ten zestaw będziemy otwierać. W tym zestawie mamy 5 boosterków, bardzo fajną broszeczkę.
Nogi mi utknęły.
Miejmy nadzieję, że Milence się ta broszeczka podoba. Oczywiście znacznik VSTAR, karta Jumbo i dwie karty promocyjne. Pierwotna forma Dialgi SV karta.
Dialga V.
Pierwotna wersja Dialgi VSTAR.
Reklama! Reklama, kodzik, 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 kodzik.
Hej, hej, halo, halo, ziemia do Milenki.
Ale to była, ale.
Fajne takie holo. Kodzik, proszę bardzo. To się nam nie przyda. Karta Jumbo to jest taka sama jak ta VSTARka, więc VSTAR. Mamy jeszcze bardzo ładną broszkę.
Nie, idę sobie próbować.
I oczywiście rzecz, którą najbardziej lubi Milenka, czyli boostery.
Booster.
Gdzie te łapki pchasz? Chwileczkę. W zestawie mamy 5 boosterków, z czego 2 to są Lost Origin i 3 Chilling Reign. I trzymajcie kciuki, żeby były jak najrzadsze karty. Dzięki. Milena?
Ale o tych boosterów w ogóle nie mamy, więc będą bardzo nowiuteńkie karty.
O, Milenka jest chora, zapomniałem, tak, właśnie dlatego mieliśmy taką dłuższą przerwę, no bo niestety Milenka się rozchorowała, ale już dzisiaj jest lepiej, dlatego właśnie postanowiliśmy nagrać odcineczek jeden.
Ale jeszcze ja nawet nie wyjęłam kart. To jakiś nowy chodzi.
Proszę bardzo, kodzik. O.
To jest dziwne. I tej karty też nie mamy, i tej też. Nie, raczej ją mamy, a tam nie mamy. Nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy.
No sporo nowych kart. Skorbany, nasz ulubiony Pokemon, znaczy twój, tak naprawdę.
Nam się nigdy nie wylosował. Nie mamy, nie mamy.
No, fajny. No coś taki, ale fajne, fajne karty.
I koniec.
Proszę bardzo, kodzik. I teraz lecimy.
Energia zawsze, energię mamy. O, i tego Pokemon.
Carbink.
Jak coś, myślicie, że ewoluuje tego innego kryształowego Pokemona, ale on nie ewoluuje, ten Pokemon.
Wygląda jak kryształowy Eevee, nie? Polygon.
Poligonów to jest dużo mamy.
Mhm. No, pusto jakoś dziwnie. Proszę bardzo, kodzik.
Mam nadzieję, że będzie ultra rzadka karta.
Też mam taką nadzieję.
Fajna.
Fajna. Co, Milenko, ogólnie
Ale jakby zauważyć,
no szkoda, że nie ma takich dropów bardzo rzadkich, ale powiem Ci, że i tak fajnie jest, że dochodzą nam karty z tej ery, bo chcemy też tą erę skompletować. No niestety zaczęliśmy na przełomie właśnie na końcówce ery Sword and Shield i na początku Scarlet and Violet. Przez to mamy taki rozstrzał na dwie ery jako początkujący kolekcjonerzy. To niestety kosztuje. Żeby zbierać dwie ery naraz, to trzeba się trochę wykosztować. Proszę bardzo, kodzik. Został nam jeszcze jeden booster. To jest przedostatni.
no,
No właśnie.
zwykle Scorbunny lubi, bo
Drugi skorbany, tak.
dlaczego ten Scorbunny lubi bałwana? Roztopi się.
Bałwana albo kulę śnieżną robi. Ritzy. Nie tylko widać karty z tyłu, jakie tam masz.
To jest fajnie, fajnie.
No i słuchajcie, ostatni booster. Czy coś będzie?
Szelfet.
Zobaczymy. Proszę bardzo, kodzik.
A mogliśmy otwierać tą laksa.
I jedziemy.
O, labus. Mamy dobrą ewolucję, jest labus tam się trafił.
Mamy. Muszę ci nosa zaraz wysmarkać.
I oto baby się tą kuleczkę skolbanego lubię.
Bardziej w tą stronę tutaj.
Podoba mi się. O, nie, nie, nie.
No ciekawe, czy coś nam wpadnie tutaj z tego ostatniego boostera. 5 boosterów, żadnego dropa, to tak jakby ten zestaw był, nie wiem, kompletnie ważony.
Ja to nie. Już.
No słabo to, słuchajcie. 5 boosterów, żadnego dropa. No taka, nie wiem, ktoś to chyba wszystko wyważył i sprzedano nam już taki wyważony set bez żadnego dropa. Ja zaczynam coraz mniej, słuchajcie, ufać sprzedawcom.
Odpowiedź. Nie.
Chcemy jeszcze nagrać jeden odcinek zaraz po Wigilii, w którym pokażemy, co święty Mikołaj przyniósł Milence i oczywiście mi, tacie Milence.
No to idę sobie, pa.
Ej, już idziesz? Do zobaczenia w następnym odcinku.
Bardzo dziękujemy za oglądanie tej kompletnej nudy.
Pozdrawiamy.